Stal ponownie 20 punktów prowadzenia. Ładna teraz akcja. Jordan Varnado wsad z powietrza. Najbardziej efektowne zagranie. Schenk do Tomasa, ten przeciwko Kowalczykowi. Powalczył o piłkę Steven Henny. Jest szansa na punkty z kontry. Henny zablokowany jednak przez Kubiego Brauna. Ależ pod
To jego trzecie przewinienie. Trzy faule w zespole toruńskim ma także Aaron Cel. A w akcji ofensywnej Mateusz Kostrzewski potężnie zablokowany przez Braga. Jeszcze poszedł tam Carlton Bragg do Kostrzewskiego, coś mu tam wyjaśnić, a może tylko spojrzeć znacząco. Zobaczmy tę akcję.
Tak, natomiast tutaj troszeczkę.
Stewart pod presją Łączyńskiego, tu rozgrywający po zejściu Jovanowicza. O, szale, szczapa, gdzie on skacze ten chłopak? Potem medal z tym zespołem po awansie, a więc to już doświadczony. Kolejna strata zespołu z Lublina i Iwan Ramljak teraz postanowił teleskopowe ramię użyć do wsadu. Ależ oni się składają do tych kontrach, walczą w obronie i biegają.
Tak, ale udaje.
Trzech graczy niskich plus Nizioł oraz Waterman na boisku. Wszyscy gracze grożą rzutami za 3 punkty. Pod tymczasem świetnie rozegrana akcja w trójkącie przy tej wysokiej obronie Jeffrey'a Grossela. Wysoko wyszedł Bogucki, nie było zastawienia. Sanders do Boguckiego i ten z góry ładuje tę piłkę, moim zdaniem.
Ogden ładnie zawinął pod kosz, ależ blok Jordana Varnado. To mogła być efektowna akcja Ogdena, ale to...
Za plecami sobie podał Mazurczak i punkty zdobywa Nowakowski. Almeida, no proszę, za to akcję meczu wykonał. To jego drugi rzut w tym spotkaniu.
Tak, rozdrażniony Almeida.
Piękne. Ale tym razem Jeszke nie był w stanie mu podać. Pelczar do Romana Szymańskiego, ale szczapa od Aleksandra Dziewy. Wow! Roman Szymański.